Widzowie, witajcie w nowym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku będziemy ścigać się z botami. Zazwyczaj boty jeżdżą prosto, a my ludzie jedziemy tak, żeby po prostu wyjechać. Ale ja tu muszę... Au! No nie, no nie, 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 ja tak się nie... Ja nie zgadzam się na to. Wygram. Wiem, że tam jest skręt. I wiem, że wygram. Nie, do wody wpadłem. Na go, na niego, znaczy na niego, znaczy na, na niego. Będziemy pierwsi, pierwsi! Musimy być, widzowie, pierwsi. Ła, trzy gwiazdeczki. No i witajcie drugi raz na tym samym wyścigu. Ale tym razem zrobię inną taktykę. Nie pojadę tą, tą ścieżką, pojadę tylko tędy. I będę szybszy. O wiele. Jedziemy, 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 jedziemy. Muszę mieć lepszy czas niż wcześniej. Muszę mieć lepszy czas niż wcześniej. Widzowie. A i tak w ogóle zasubskrybuj i zalajkuj. Więcej subskrybujących, tym bliżej do celu. Nie no, wyprzedził mnie. Do wody, do wody! No i do wody poleciałem. Dobrze mówiłem. Do wody, do wody. No ja odpadłem. Dobra, lecę. Lecę, nikt nie będzie lepszy ode mnie. Lecę, lecę. Lecę, bo le... Przepraszam, poproszę auto. Przepraszam, poproszę auto. Dziękuję za auto, było miło. Się skończyło, będę chyba trzeci. Błagam, nie trzeci, nie trzeci. Jest, mam dwa, mam dwa, mam dwa, co nie mam dwa. Tym razem będziemy się ścigać takimi ciężarówkami. Ja wiem, gdzie ja skręcam. I ja wiem, jak my będziemy skręcać. Ciekawe, czemu ta mapa, na której wczoraj byliśmy, jest tu pusta. No i... Nie, nie! Pomogę ci! Bardzo mocno ci pomogę! Tak ci pomogę, że ja sobie nie pomogłem. Popsułeś mi właśnie wygraną. Byłem już najbliżej wygranej, ale wszystko się zmieniło w jednym ruchu. Mówiłem, że wystarczy jeden ruch do zniszczenia życia.
Przewracam cię, lecisz, lecisz, już nie jesteś na czwartym. Teraz ja jestem. Ciebie zaraz też imieniu, nieważne. A Miliniu! Nie, bo oni zaraz pewnie wszystko wygrają. Ja cię nie mogą wygrać. Nie. Dobra, jesteśmy. Popchamy, popchamy go, popchamy go! Nie wykręciłem, ale się udało, ale się udało, ale się udało, się udało, się udało. Się udało, to się chciało. Się nie udało, to się nie chciało. Nie, ja... On się chociaż zaklinuje. A ja innych. Zaklinuję was. Nie, jaram się, jaram się, ja... Dobra, jedziemy. Jedem z tym śledziem. Gdzie, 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 gdzie? Nie, bo tu jest meta, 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 po... Meta for... Nieważne. Przepychamy się jak krowa. I tak się robi pierwsze miejsce. Będę miał trzy gwiazdki nawet. Widzicie? A teraz będziemy się ścigać takimi oto autami. Fajne to nie? A teraz jedziemy. Każdy bot zawsze jedzie po środku. Ja nie taki jestem, ja nie pojadę. Ja nie pojadę po środku, ja jedę normalnie. Aaaa! Mogą jechać jak boty, bo tam by było lepiej. Oni to jak torpedy jadą. Tutaj się jeden zrespi, tu jeden, tu wyskocznia. Kto jest taki? Normalny. Komuś całą oponę wywaliło w kosmos. A! Kto to był taki mądry? Dzięki. Dzięki, bo mi się przeżyć udało. Dzięki wam. Dzięki wam. Pa, pa. Pa! Nie! Ja muszę tam dojechać jako pierwszy. Jestem czwarty, jestem czwarty. O, widzę pierwszą osobę, widzę. Widzę pierwszą osobę, widzę, widzę, widzę cię, widzę. Jedziemy, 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 jedziemy. Jako pierwsi, jako pierwsi widzowie. I jesteśmy na mecie. I mamy trzy gwiazdki. Co z tego, że się palę, ale wygrali. Widzowie, to jest kolejny wyścig. Tym razem lodziarnią. Chcecie więcej odcinków z tej gry, to napiszcie w komentarzach.
No i będzie więcej, jak tam chcecie. Mi to nie przeszkadza. Za. Nie, bo tak strzelają. To był zły wybór. To był bardzo zły wybór. To nie był nie tylko zły. To był bardzo zły. Nie tu zaraz... O, biorę to, biorę, biorę. Biorę, biorę i strzelamy. Dobra. E, e, a. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Bardzo. Jest! Znowu! Znowu wygraliśmy! Bo my to najlepsza drużyna! Po prostu. Dobra, teraz bierzemy kolejny. Ten, bo w tym się nie udało wygrać. Ale to są dosyć szybkie auta. Ja muszę być pierwszy, bo tutaj jest, jest taki samolot, który strzela w nas. I to nieważne, czy jest coś w miejscu. Ja już to widzę. Ja już wolę uciekać. Ja już wolę uciekać, bo oni strzelają bazukami. Tak, to jest tak nieopłacalne życie. Ja sobie będę tu robił drifty. Tu se tak zrobimy. Jedziemy szybko do góry! Szybko, szybko, bo widzowie jak tu doje... Nieważne. Nie rozumiem życia. Dobra, będziemy, pie... będziemy pierwsi!